Do tego stworzony. To jest auto, które ma, ma dawać. To jest auto, które ma dawać. To jest auto, które ma dam. Ma. To jest auto. Cześć. Wiecie, jak wywołać złośliwy uśmieszek na ustach prawdziwych petrolheadów? Wystarczy powiedzieć, że jeździcie Dacią Duster jeden zero z L P G. Natomiast niestety większość z siedzących osób nigdy nie miała styczności z tym modelem, a ich opinia wyrobiona jest psychologią tłumu. Wszyscy tak uważają, to ja również będę tak sądzić. A prawda jest taka, że Dacia Duster nigdy nie miała być samochodem do łechtania naszego ego, a prostym narzędziem, które niczego nie udaje. Na naszym kanale znajdziecie już pełny test tego auta, więc pominę w tym filmie opis wyglądu z zewnątrz, wewnątrz, natomiast skupię się na tej konkretnej odmianie, czyli wersji z napędem na przednią oś, z silnikiem jeden zero T C E o mocy stu koni mechanicznych, który w fabryce otrzymał instalację gazową. Zapraszam na krótki film.
No dobra, miałem pominąć opis wyglądu, ale wersja, którą otrzymałem do testów, to wyjątkowa odmiana S L Celebration, gdzie S L oznacza nic innego jak po prostu serię limitowaną. Mamy tutaj nowy kolor nadwozia o nazwie niebieski Iron, choć w sumie patrząc na połączenie wyrazów, to powinienem przeczytać niebieski Iron. Do tego dochodzą również lakierowane na czarne obudowy lusterek i alufelgi o nazwie Maledive. To jednak nie wszystko, bo we wnętrzu znajdziecie system multimedialny Media Nav Evolution, który obsługuje Android Auto i Apple CarPlay. Do tego są automatyczne światła, wykończenie kierownicy i lewarka skrzyni skórą, elektrycznie sterowane szyby, manualna klimatyzacja, tempomat, komputer pokładowy.
Przy komputerze pokładowym zatrzymam się na chwilę, bo Dacia Duster daje Wam możliwość tańszego podróżowania, natomiast odbiera Wam możliwość na bieżąco sprawdzania, ile oszczędzacie. Chodzi o to, że w komputerze pokładowym właśnie w tej wersji z instalacją gazową usunięto, y, możliwość sprawdzenia, y, spalania na bieżąco, zasięgu czy średnich danych. Wszystko dlatego, że przynajmniej tak mnie się wydaje, że po przełączeniu z gazu na benzynę komputer zacząłby kompletnie świrować. I to nie jest problem nie do rozwiązania, natomiast pamiętajcie, że to wszystko kosztuje, a w Daci ma być tanio. I to, że ma być tanio, to widać chociażby po wskaźniku gazu, który nie został nigdzie tutaj wpasowany w deskę rozdzielczą, tylko po prostu, e, przyklejony po lewej stronie, który pokazuje Wam, e, po takich kropeczkach, ile jeszcze macie gazu. Ewentualnie macie możliwość manualnego przełączania z benzyny na gaz lub odwrotnie, lub pozostawienia to w trybie automatycznym. To, co zasługuje na pochwałę, to to, że Dacia, e, wlew do gazu nie umieściła nigdzie na wierzchu, nie zrobiła dziury w zderzaku, tylko sprytnie schowała to koło wlewu paliwa. Warto również zerknąć do bagażnika, bo dodatkowy zbiornik na gaz zupełnie nie wpływa na przestrzeń ładunkową. Duster nawet z L P G dalej pomieści czterysta czterdzieści pięć litrów w standardowym układzie, natomiast jeśli złożycie tylne oparcia, pomieści tysiąc czterysta siedemdziesiąt osiem litrów. I muszę przyznać, że ten bagażnik naprawdę jest foremny, natomiast nie znajdziecie tutaj żadnych udogodnień, raptem Dwa haczyki i jedno źródło światła. Natomiast gdzie w takim razie podziała się butla gazowa? trzydziestodwulitrowy zbiornik gazu został zamontowany pod samochodem w miejscu koła zapasowego, no i przez to macie dwa wyjścia. Albo wozić koło zapasowe w bagażniku, albo zdecydować się na zestaw naprawczy. Tak jak wspomniałem na początku filmu, Duster, którym jeżdżę, ma silnik jeden zero T C E o mocy stu koni mechanicznych i to jest dość świeża jednostka w tym modelu. Natomiast ja mam jeszcze tutaj instalację gazową i mogłoby się wydawać, że po prostu Dacia dokłada gaz do samochodu i tyle. Natomiast nie, moim zdaniem została tutaj zmieniona również mapa silnika. Dlaczego? A dlatego, że kiedy macie tutaj instalację gazową, no to silnik dysponuje momentem obrotowym na poziomie stu siedemdziesięciu niutonometrów od dwóch tysięcy obrotów na minutę. Natomiast kiedy tej instalacji gazowej nie ma, no to ten silnik dysponuje momentem obrotowym na poziomie stu sześćdziesięciu niutonometrów, dostępnym dopiero od dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt obrotów na minutę. A to jest różnica pod względem jazdy i pod względem tego, jak ten samochód jest elastyczny. Natomiast większą różnicą i tym, co mnie jeszcze bardziej dziwi, to jest tak naprawdę różnica w przyspieszeniu. Ponieważ producent deklaruje, że ten silnik z instalacją gazową na gazie będzie przyspieszał w okolicach czternastu sekund, natomiast na benzynie z tą instalacją gazową będzie przyspieszał w trzynaście i osiem dziesiątych sekundy do setki. Natomiast jeśli tej instalacji w ogóle nie będzie, czyli nie zdecydujecie się, to przyspiesza już w dwanaście i pół sekundy. Gdzie się podziały te dwie sekundy? Ponad dwie sekundy? Nie mam pojęcia. To jest dość dziwne. Natomiast jak już jestem przy przyspieszeniu, no to zobaczcie sami, jak ten samochód przyspiesza zarówno na gazie, jak i na benzynie. Na benzynie katalogowo czternaście i cztery. Katalogowo trzynaście i osiem. Wiele osób może również bać się tego, że ten samochód będzie wolniejszy na gazie. Natomiast to są wspomnienia z dawnych lat. Po przełączeniu na gaz Dacia Duster nie traci ani jednego z tych potężnych stu koni mechanicznych. Ten samochód jeździ bardzo podobnie
żeby nie powiedzieć identycznie, nawet nie odczujecie różnicy, że jedziecie na gazie.
osiemdziesiąt sto dwadzieścia na benzynie, na trzecim biegu. osiemdziesiąt sto dwadzieścia na gazie.
Jedyna różnica jest tak naprawdę w dźwięku silnika, no bo wtryskiwacze pracują dużo głośniej, natomiast nie odczujecie tego podczas jazdy, ani nawet siedząc w samochodzie. Dopiero kiedy otworzycie maskę, to wtedy możecie zauważyć różnicę w dźwięku, kiedy samochód pracuje na benzynie czy na gazie. Wielu z Was pewnie interesuje spalanie, natomiast biorąc pod uwagę to, że niestety komputer pokładowy nie pokazuje takich wartości, no to wykorzystałem gaz w całości, zatankowałem ten samochód za dwadzieścia złotych, no i zobaczymy, ile kilometrów na gazie przejedzie. Natomiast jak wygląda sprawa z wrażeniami z jazdy w tym samochodzie? Muszę przyznać, że to sto koni naprawdę jest wystarczające. Ten samochód jest bardzo żwawy. Miałem wrażenie, że jeśli dostanę samochód, który ma sto koni mechanicznych, no to to będzie straszny żółw. Natomiast nie. Ten samochód naprawdę bez problemu osiąga prędkości autostradowe i to nawet w dość sprawny sposób. Natomiast no, nie można od niego też oczekiwać, że to będzie demon prędkości, bo to nie jest samochód do tego stworzony. To jest auto, które ma Wam dać dużo przestrzeni, dużo praktyczności, natomiast komfort na tyle, na ile kosztuje i wykończenie wnętrza na tyle, na ile kosztuje. Nie można od niego wymagać nie wiadomo czego, bo ten samochód swoją ceną jest bezkonkurencyjny. Natomiast uważam, że jeśli to jest, ma być auto do przemieszczenia się z punktu A do punktu B, to naprawdę to jest opcja godna rozważenia, dlatego że ten samochód zupełnie nie męczy i nie przeszkadza w podróżowaniu, a to jest bardzo duży komplement, bo nie mam czegoś takiego, że nie chcę do tego auta wsiadać, bo mnie denerwuje, jak się nim jeździ i bardzo jest męczący. Nie jest bardzo przyjemny w prowadzeniu, a to jest chyba najważniejsze. I największym dla mnie zaskoczeniem jest to, że ten silnik litrowy jeden zero T C E o mocy tych raptem stu koni mechanicznych naprawdę w tak dużym samochodzie daje sobie świetnie radę.
Cennik Daci Duster rozpoczyna się od kwoty czterdziestu dwóch tysięcy dziewięciuset złotych za wersję Access, ale odmiana S L Celebration to wydatek rzędu sześćdziesięciu dwóch tysięcy czterystu złotych. Natomiast co ciekawe, dopłata do instalacji gazowej to zaledwie tysiąc złotych. Powiem tak, grzech z tego nie skorzystać.
Jak więc podsumować to auto? Można się śmiać i gardzić, natomiast Dacia Duster jeden zero z L P G to po prostu bardzo praktyczny rodzinny samochód z bezkonkurencyjną ceną. Nie tylko ceną zakupu, ale również ceną późniejszej eksploatacji. Więc jeśli będziecie traktować samochód tylko jako proste narzędzie do wożenia z punktu A do punktu B, to nie potrzebujecie niczego innego. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego testu. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału i do zobaczenia w kolejnych filmach.